People perished as the Titanic succumbed to the depths of this ocean. Tonight, we remember each and every one of them. We give thanks for those who showed courage and faith in the face of adversity, for those who gave their lives so that others might be saved, and for their relatives and descendants, in whom their memory lives on. O Lord,
Adama Bodnara. Miał on pogrozić Adamowi Bodnarowi nie tylko palcem, ale też giertychem. Jak podaje Newsweek, przed świętami jeszcze Adam Bodnar miał usłyszeć, że albo rozliczenia przyspieszą, albo dostaniesz Giertycha na wiceministra i on cię zmotywuje. Czy to jeden z powodów? Wróblewska, Polsce 24.
W raporcie teraz o głośnym odejściu komendanta policji w Iławie. W swoim oświadczeniu ujawnił nieprawidłowości, do jakich dochodzi w polskiej policji. Były mocne gesty i słowa. Inspektor Waldemar Pankowski zwrócił się do swoich przełożonych oraz do komendanta głównego policji Marka Boronia.
Czy polską policję stać na to, żeby zwolnić policjanta w wieku 45 lat z dnia na dzień i płacić mu 10 tysięcy emerytury w miesiącu? Ciężko będzie mi na prowincję odpowiadać, że rządzę wyżyć, ale jakoś dam radę. Panie komendancie główny policji, czy pan zezwala na to, aby pana podwładni, komendanci wojewódzcy, zarządzali w ten sposób swoimi kadrami, marnowali zasoby ludzkie i środki publiczne? Zwróciliście pewnie uwagę, że założyłem dzisiaj szary, niebieski mundur starej odwzoru, taki jak dawniej na milicji. W tym mundurze się przyjmowałem do Olsztyna, służyłem w nim, dlatego też nie żegnam się z granatowym mundurem, tylko z tym siwym. Bo mam nadzieję, że jak się kadry polskiej policji zmienią, to może ktoś zadzwoni do mnie i poprosi, żeby moje doświadczenie Jeszcze można było spożytkować.
Okoliczności zakończenia służby komendanta policji w Iławie na naszej antenie komentowali publicyści.
Ta wypowiedź to jest coś, co pokazuje, to jest tworzenie równoległego państwa, to jest komuna w czystej postaci i stworzenie państwa no, na swoich warunkach.
On tam użył słowa czystka, ale nie wiem, co miał na myśli.
Dlatego,
Czy to jest zdejmowanie jakichś niepokornych, czy...
Pisały głównie media sprzyjające Platformie Obywatelskiej. Sprawę skomentował w cyklu Barwy kampanii Jacek Kurski, były prezes Telewizji Polskiej.
Adamowicz się zerwał i wysmyczył. Był już 20 lat prezydentem od 1998 roku. Znałem dobrze Pawła Adamowicza, byłem wicemarszałkiem województwa pomorskiego i 7 lat w samorządzie. Znaliśmy się jeszcze z czasów podziemia, no ale potem został normalnym.